Dzień dobry, witajcie moi kochani. Dzisiaj bardzo ciekawy film, bardzo ciekawy film dla fanów B M W i nie tylko, ponieważ ani tytuł, ani miniaturka nie jest clickbaitowa. Znalazłem białego kruka w świecie B M W. Siódemka, której nigdy w życiu nie widziałem na oczy. Chodzi tutaj w tym samochodzie bardziej o silnik, bo samochód jako samochód to B M W siódmej generacji, wersja F produkowana od dwa osiem do dwa piętnaście, zobaczcie to zresztą w filmie, ale wersja silnikowa, jaka jest w tym samochodzie, wersja skrzyni biegów, jaka jest w tym samochodzie, w ogóle wersja tego samochodu przeszła wszelkie granice z tego względu, że tylko i wyłącznie takie samochody widziałem w gazetach, czytałem o nich w internecie, nawet słuchajcie, w Wikipedii, w Wikipedii jest ten silnik jak gdyby ujęty w takim malutkim opisie, aczkolwiek nie ma żadnej wzmianki o tym silniku w dalszym artykule. Nie ma na żadnych stronach typu motobenzyna, nie wiadomo co tam jeszcze macie, gdzie sprawdzacie sobie te wszystkie silniki, ujętego tego silnika. Czyli jak gdyby tego silnika w tym aucie nie powinno być. Tak samo tej skrzyni biegów w połączeniu z tym silnikiem nie powinno być. Jest to według mnie idealna, zwykła, prosta siódemka serii F. Takich samochodów nie ma. Jeżeli oczywiście masz taki samochód, to pisz mi w komentarzu. Jeżeli będziesz w stanie udowodnić mi, że masz taki samochód, wysyłam ci w gratisie, w nagrodę puszkę T E C dwa tysiące. Jeżeli będziesz chciał płukanka do silnika, jeżeli będziesz chciał dodatek na przykład do benzyny, jeżeli będziesz chciał dodatek do oleju, cokolwiek, wyślę ci całkowicie za free, jeżeli udowodnisz mi, że masz lub miałeś taki samochód z takim silnikiem. Powiem wam, ewenement na skalę światową z tego względu, że nie ma ani jednej sztuki u nas na polskim Allegro, O L X, a u nas ogólnie jest cienko. Nie ma na mobile D E ani jednej sztuki. Właśnie przepatrzyłem, przeszukałem, wpisywałem różne wyszukiwarki kilka razy. Nie ma. Po prostu nie ma B M W F siódemki z takim silnikiem nigdzie. To jest jedna jedyna, a na dodatek tego wszystkiego to jest jeszcze wersja w longu, czyli ta przedłużana. Ale nie będę wam już przedłużał, oglądajcie film, a jeżeli ktoś będzie zainteresowany zakupem tego samochodu, możecie sobie tam podjechać. Adres oczywiście tego miejsca, gdzie tego komisu, gdzie ten samochód jest sprzedawany, oczywiście widnieje wszędzie w internecie, będzie w opisie tego filmu, a oczywiście na hasło Leszko Moto T V. Właściciel obiecał, że będzie tam jakaś miła nagroda w postaci prawdopodobnie upustu cenowego na ten samochód. Ten samochód poza tym jest naprawdę ogłoszony w fajnych pieniądzach, biorąc pod uwagę wersję, jaka to jest. Po prostu ja jestem w szoku. Dojeżdżamy na miejsce. Ja w tym momencie tutaj, kiedy wyjeżdżam z Krakowa, mam piękne, można powiedzieć piękno, nie piękne, bo chciałem powiedzieć piękne słońce, przed chwilą świeciło, piękną, fajną, ładną pogodę. Ja w tym momencie zmierzam na Śląsk, a tam podobno jest jakaś ciężka zawierucha. Także słuchajcie, nie przedłużamy dalej, oglądamy, o czym ja w ogóle mówię.
Tak więc słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Załatwiłem kluczyk do tego naszego wspaniałego samochodu, ale pogoda tutaj na miejscu nas nie rozpieszcza. Dosłownie jeszcze dziesięć sekund temu tak wiało i padał deszcz, że koniec świata, pełna zima, ale mamy to. B M W F zero dwa. Czemu F zero dwa? Ponieważ jest to wersja long z oznaczeniem na tylnej klapie siedemset pięćdziesiąt L I, czyli I jako benzyna, a L jako long. Tylko że to siedemset pięćdziesiąt ktoś kiedyś sobie tutaj nakleił. Słuchajcie, ten samochód, który znalazłem, jest to, można powiedzieć, ewenement, ale to nie pod względem może stanu technicznego czy wersji wyposażenia, ponieważ ten samochód już jest dosyć stary, dwa tysiące dziewiąty rok, ale ten samochód ma bardzo, ale to bardzo nietypowy silnik i tylko dla tego silnika tutaj właśnie przyjechałem, żeby zobaczyć właśnie ten oto egzemplarz. Ale słuchajcie, siedemset pięćdziesiąt L I, można by się pomylić z tyłu, cztery rury i tutaj podobno z tych czterech rur normalnie lecą spaliny, czyli ktoś to wszystko sobie przerobił. Ciekawostką tego samochodu jest kolor, jest to biała perła i ten kolor prawdopodobnie nie wziął się tutaj z przypadku, chociaż samochód jest normalnie wyprodukowany w Europie, normalnie wyprodukowany i kupiony w Niemczech, to ten samochód przyjechał do Polski z Dubaju. Czemu w Dubaju są białe samochody? Wydaje mi się, że dlatego, że się nie nagrzewają od słońca, ale może to być kompletna bzdura. Słuchajcie, dwa tysiące dziewiąty rok, tak jak powiedziałem, wersja przedłużana, zaraz to będziemy wszystko oglądać. Czy mamy dużo miejsca w środku, czy tylne drzwi są dłuższe. dwa tysiące ósmy, dwa tysiące piętnasty produkowany ten model, czyli B M W siedem, F zero jeden, F zero dwa, F zero trzy, F zero cztery. F zero jeden wersja krótka, F zero dwa wersja długa, czyli mamy tutaj na załączonym obrazku, F zero trzy wersja opancerzona i F zero cztery wersja hybrydowa, ponieważ te samochody wychodziły w wersji hybrydowej. Pierwsza siódemka hybrydowa. Słuchajcie, F zero jeden, czyli ten model siódemki, jako pierwsza wychodziła w M-pakiecie w historii marki, jako pierwsza w historii marki wychodziła z napędem X-Drive i jako pierwsza w historii marki wychodziła ze skrętną tylną osią. W wersji long ze skrętną tylną osią bardzo pomagało przy manewrowaniu tym samochodem, szczególnie przy małych prędkościach i szczególnie przy krętych, szybkich winklach. Taki bardzo długi samochód, ponad pięć metrów długości i z bardzo dużym rozstawem osi. Słuchajcie, takim samochodem troszeczkę ciężko się manewruje. Ale słuchajcie, siódemka jak siódemka, o, już, już zaczyna z powrotem fajnie padać, czyli musimy wejść do środka. Siódemka jako siódemka, bardzo ciekawy, fajny samochód, ale ten silnik tutaj w tym samochodzie, naprawdę słuchajcie, jeden w Polsce i jedyny w Europie, jaki znalazłem nawet na stronie mobile kropka de, gdzie są samochody z całej Europy. O jakim silniku mowa? Chodźcie, zobaczymy, żeby nie przedłużać tego całego filmu, z tego względu, że dla tego silnika właśnie tutaj przejechałem. Jak wiemy, w takich siódemkach trzylitrowe diesle z różnymi odmianami mocy. Zwykły trzylitrowy diesel z jedną turbiną, z dwoma turbinami i diesel siedemset pięćdziesiąt D z trzema turbinami. Najmocniejszy diesel w historii marki, oznaczony w B M W jaki, jako M-Power w dieslu. trzysta osiemdziesiąt jeden koni. Koszty utrzymania takie. Jeżeli chodzi o jazdę, o moc siedemset pięćdziesiąt, super. Przyspiesza po prostu tak, że mózg nie nadąża za przyrodą, ale jeżeli pojedziemy do serwisu, jest koniec. Dodatkowo silniki V osiem benzynowe, które są takie, słuchajcie, dyskusyjne. Jeżeli nowe, super. A jeżeli używane, jeżeli coś się z nimi zaczyna dziać, no Sami dobrze wiecie, jeżeli ktoś miał taki silnik, dokładnie wie, że te silniki potrafiły być na gwarancji wymieniane już nawet do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów po dwa razy. Bardzo mocno się przegrzewają, jak i stare silniki V osiem od B M W. Technologia tam zainstalowana super, silniki mocne, fajnie się nimi jeździ, dopóki są sprawne. siedemset sześćdziesiąt V dwanaście, no to to już jest biały kruk. Dodatkowo trzylitrowa benzyna, poczekajcie, wymyję Wam obiektyw. Dodatkowo trzylitrowa benzyna turbo, którą wiecie, że jest w tych samochodach, nawet bardzo często spotykana w Stanach. No i teraz popatrz, co ja tutaj znalazłem. trzylitrowa wolnossąca benzyna N pięćdziesiąt dwa B trzydzieści z pośrednim wtryskiem paliwa, nawet do tego stopnia, że możesz założyć tutaj gaz, dwieście pięćdziesiąt osiem koni mocy i tak naprawdę, słuchajcie, z ręką na sercu przyrzekam, że ja tylko słyszałem, że te silniki są w tych samochodach, ale nigdy w życiu do dnia dzisiejszego nie widziałem takiego samochodu z takim silnikiem na oczy. I tutaj jeszcze trzylitrowa wolnossąca benzyna i do tego wersja long. Tylko że w środku przez to jest dosyć słabe wyposażenie, takie dosyć ubogie, ale słuchajcie, jeżeli szukacie B M W F zero jeden, F zero dwa czy jakąkolwiek F-kę, siódemkę, no to to jest egzemplarz jedyny w Polsce. Ale żeby od razu wszystkim wyjaśnić, to nie jest też najlepszy silnik na świecie. To nie są te silniki, które były w starych samochodach typu tam B M W E trzydzieści sześć, B M W E trzydzieści dziewięć, B M W E trzydzieści osiem, bo w E trzydzieści osiem też było dwa osiem M pięćdziesiąt dwa silnik. To nie są te silniki, które były w B M W E sześćdziesiąt w przedlifcie, ale i tak, i tak, w całokształcie wszystkich silników, jakie są w F C, szczególnie diesli, które praktycznie każdy będzie zatarty, z tego względu, że tamten silnik ma wadę, lubicie słowo wadę, więc bardziej powiem usterkę, która ma każdy silnik trzylitrowy diesla z oznaczeniem N pięćdziesiąt siedem, ale o tych silnikach jednak muszę zrobić cały odcinek z tego względu, że zrobiłem o silnikach trzylitrowych M pięćdziesiąt siedem, takich jak mam w moim B M W, tamtym co tam wystaje, czyli te stare trzylitrowe diesle. Będę Wam chciał zrobić film o silnikach N pięćdziesiąt siedem, żebyście dokładnie zrozumieli, o co chodzi w tych F-kach i czy to kupować, czy tego nie kupować. Więc patrząc w całokształcie tych wszystkich silników, no to powiem Wam, jestem po prostu w szoku. Jestem w szoku, że taki silnik się znalazł tutaj w tym samochodzie. Za chwileczkę wsiadamy i przejedziemy się zobaczyć, czy to nie jest za słabe do tego auta. dwieście pięćdziesiąt osiem koni, wolno ssący silnik. Uważam, że będzie ok. Znowu przestał padać delikatnie deszcz, więc oglądamy dalej. Pirelli P zero, felga, no to jest ta taka ładna felga. Jeżeli chodzi o siódemkę, to jest bardzo ładny wzór felgi. Rozmiar opony dwieście czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden cali. No i tutaj w tym samochodzie z przodu, jak i z tyłu jest delikatny dystans. Oczywiście ten samochód ciutkę, troszeczkę lepiej by wyglądał, kiedy byłby troszkę bardziej obniżony, ale koła tutaj są już praktycznie zlicowane z rantem błotnika, z rantem nadwozia. Wygląda to całkiem nieźle. Siódemka w longu. To może ja zacznę od tylnych drzwi, żeby zobaczyć, czy jest tutaj dużo miejsca. Long to znaczy, że te drzwi są długie. Zobaczcie, jakie to jest długie. Nie wiem, czy kamera to odda, ale zobaczcie, jaka jest odległość od tego miejsca do tego miejsca. Wydawało mi się, że sześćdziesiąt sześć jest długie. To tutaj stwierdzam jednak, że F zero dwa jest dłuższe. No siłą rzeczy jest dłuższe. A czy są dociągi?
No jak mogłoby nie być w siódemce dociągów? Popatrz, jaka dziura. Wchodzimy. Raz, dwa, trzy. Tutaj, jeżeli chodzi o wsiadanie do samochodu, no to popatrz, co się dzieje. Jeżeli chodzi o miejsce przed kolanami, metr osiemdziesiąt wzrostu, pół metra do przedniego fotela. Tamte fotele są odsunięte oczywiście na odległość środkowych słupków. Ten fotel kierowcy jest, jest ustawiony tak jak prawdziwy kierowca B M W, czyli na ziemi i na leżąco. I popatrz, ile tu jest jeszcze miejsca. Do tego podłokietnik, fotele z tyłu są nieruchome, czyli nieregulowalne. Kolor tapicerki już prawdopodobnie zauważyliście, ale chciałem chyba ominąć to, nie da się, w kamerze to widać. Jaki to jest kolor? Nie wiem, jak Wam to zrelacjonować na żywo. Troszkę może jakby ktoś chciał patrzeć, to dopatrzyłby się tutaj troszeczkę brązowego. Jeżeli ktoś by chciał się dopatrzyć, to dopatrzyłby się może troszeczkę jakichś takich, nie wiem, troszeczkę może jakiegoś ciemnoburaczkowego, ale no niestety, niestety muszę z przykrością przyznać, że jeżeli by przyszła jeszcze trzecia osoba, to mogłaby przyznać i zauważyć, że tu jest taki kolor lekko sraczkowaty. No przepraszam, ale w gruncie rzeczy jest inny, jest biały z zewnątrz, taki dziwny troszeczkę w środku. Może to jest właśnie jego plus. Jeżeli chodzi o tu wyposażenie z tyłu, mamy roletę tylnej szyby. Tutaj zauważyłem lustereczko do przeglądania się podczas jazdy. Rolety boczne w drzwiach i tak naprawdę nic za bardzo wielce tutaj nie ma. A więc chodźcie do przodu, bo może tam znajdziemy więcej tego wyposażenia. Przy okazji, jak idziemy do przodu, to zobaczmy sobie bagażnik. O, jasny samochód z zewnątrz i nawet jasna tapicerka w bagażniku. Bagażnik duży, przestronny, niczego więcej nie brakuje. Zabierzesz spokojnie wszystko na wycieczkę, oczywiście klapa zamykana automatycznie. Co tam bagażnik? W tym samochodzie najważniejsze, jak tym samochodem się jeździ. I w sumie najważniejsze, że przez ten kolor biały wydaje się, jakby był dwa razy większy i dwa razy dłuższy niż normalny, zwykły czarny samochód. Z przodu nie ma foteli komfortowych. Miałem taką nadzieję, że troszeczkę będzie tutaj więcej. Normalne, zwykłe fotele i znowu ten kolor w tym momencie widzicie. Piszcie w komentarzach, jak widzicie ten kolor, bo No bo jednemu się spodoba, drugiemu nie, no jest po prostu specyficzny. Ja nigdy wcześniej go nie widziałem. Ojejku, jak się nisko siedzi w ogóle. Naprawdę, popatrzcie, ile mam jeszcze nad głową. Tu jeszcze pompon, czapka, wszystko. Szyberdach z przodu, jasna podsufitka, kierownica wielofunkcyjna, praktycznie niezniszczona wcale. Ma też tą nitkę w tym dziwnym kolorze. Tutaj drewno, dekory ogólnie w samochodzie są w drewnie. Automatyczna skrzynia biegów, ponieważ tutaj w tych siódemkach manuala nie było. Aczkolwiek z poprzednika lewarek wywędrował z powrotem na tunel środkowy. W poprzedniej B M W mieliśmy tutaj za kierownicą, a więc jeżeli jesteśmy w środku, odpalam samochód. I jak to w miarę zagadało, słuchajcie, trzylitrówka, coś z tym wydechem na pewno tam porobili, z tego względu, że brzmi dobrze. Przebieg samochodu sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Jeżeli ktoś by chciał pytać o ten samochód, oczywiście samochód jest ogłoszony, widnieje w ogłoszeniach, jest w komisie, w Chorzowie. Możecie sobie przyjechać ten samochód, zobaczyć na żywo i również do tego samochodu jest już wykupiony raport, w którym podobno wychodzi na to, że ten samochód jest bezwypadkowy. Ale te wszystkie rzeczy oczywiście trzeba sobie sprawdzać samemu. Tak jak powiedziałem, tutaj na miejscu jest dostępny raport, jest wydrukowany, można sobie to wszystko przeglądać. Oczywiście można wszystko przeglądać na własną rękę. Najważniejsza rzecz w tym momencie, czy to B M W jako tako jedzie. Ale jeżeli w tej B M W już jest wykupiony raport, on jest tutaj na miejscu, to co to jest raport o samochodzie? Słuchajcie, jeżeli jesteś w trakcie zakupu samochodu lub szukasz samochodu, nie wiesz, jak się do tego zabrać, nie wiesz, jak sobie sprawdzić samochód przed zakupem, to bez wychodzenia z domu, za pomocą numeru V I N danego samochodu, którego znajdziesz sobie gdzieś tam w ogłoszeniu, możesz wejść na stronę carVertical i wykupić sobie raport na temat tego auta. W raporcie znajdujesz wszystkie potrzebne informacje na temat danego samochodu, gdzie był wyprodukowany, jaka to wersja wyposażenia, jak on ma wyglądać, jaki był przebieg tego samochodu do dnia dzisiejszego, czy ten samochód uczestniczył w jakimś wypadku, kolizji, co się z nim działo do dnia dzisiejszego. Ja dla przykładu właśnie znalazłem sobie raport bardzo konkurencyjnego samochodu dla tej B M W i też znalazłem samochód w kolorze białym, a jest to Mercedes G L. I słuchajcie, co ja mogę w tym raporcie się dowiedzieć? Wchodzę sobie w raport carVertical i co widzę? Przebieg z żółtym wykrzyknikiem, czyli coś tutaj się działo. Zaraz sprawdzimy dokładnie, o co chodzi. Kradzież z zielonym kółeczkiem, czyli jest wszystko w porządku. Wypadki z żółtym wykrzyknikiem, czyli coś było. Czy samochód był taksówką? Jest na zielono, taksówką nie był. Przechodzę sobie dalej, sprawdzę ten przebieg. Na wykresie przebiegu widzimy tu zaznaczone coś na czerwono, ale tutaj carVertical zaznaczył, że możliwy jest błąd w odczycie licznika. I też tak to wygląda, ponieważ wykres idzie w dwa tysiące dwudziestym roku do stu dwudziestu tysięcy kilometrów, potem nagle po miesiącu czasu ma sto dziewięćdziesiąt trzy i spada za chwileczkę do stu dwudziestu, znowu tak jak było przedtem, więc tutaj mogła być delikatna jakaś pomyłka, ale słuchajcie, bardzo często te wykresy wyglądają tak, że przebieg leci sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset i nagle przyjeżdżając do Polski spada na magiczne sto sześćdziesiąt osiem. No nie, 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 w tym momencie już te przebiegi przekraczają dwieście. sto sześćdziesiąt osiem było całkiem do niedawna, praktycznie w każdym samochodzie. Ale przechodząc dalej, co możemy znaleźć? Uszkodzenia samochodu. Samochód był uszkodzony i ja za chwileczkę właśnie chcę zobaczyć, jak to było, ponieważ tutaj w tym raporcie są zdjęcia tych uszkodzeń. Ale zanim przejdziemy do zdjęć, ja widzę na przykład tutaj w raporcie ceny, za ile ten samochód był sprzedawany w ostatnich latach i oczywiście wyposażenie Mercedes G L, G L sześćdziesiąt trzy A M G, S U V dwa tysiące piętnasty rok, pięć przecinek pięć litra, benzyna, skrzynia automatyczna, wszystkie koła, napęd, liczba cylindrów osiem, liczba miejsc siedzących siedem, ale pokaż mi te zdjęcia. Proszę bardzo, uszkodzony prawym przodem, wygląda tutaj groźnie, ale weźmy pod uwagę, proszę, z lewej strony całkiem w porządku, z tyłu nic nie uszkodzone, samochód biały, podobnie jak nasze B M W siedem, w środku poduszki nie wystrzeliły, czyli to uszkodzenie mogło nie być bardzo groźne. Widzimy tutaj silnik pod maską, wszystko w miarę na swoim miejscu. Przebieg samochodu widzimy na zdjęciu sto dwadzieścia tysięcy kilometrów i przechodząc dalej widzimy samochód już w Polsce do sprzedania, złożony w całości, ładny, piękny. I teraz na podstawie takiego raportu, bez wychodzenia z domu, bez wychodzenia sprzed komputera, sprzed telewizora, sprzed telefonu, ty możesz podjąć decyzję, czy chcesz ten samochód kupić, czy jesteś nim zainteresowany, Czy przez to, że zobaczyłeś, że ten na przykład Mercedes był uszkodzony, kompletnie go odpuszczasz. Tak więc jeżeli jesteś zainteresowany jakimś samochodem, w opisie tego filmu masz link do carVertical, który upoważnia Cię do dziesięcioprocentowej zniżki na hasło LeszkoMotoTV, a my w tym momencie wracajmy do B M W serii siedem, bo ten dźwięk z wydechu naprawdę mi się spodobał. No ten dźwięk dobry i co najlepsze, że leci właśnie z dwóch stron, że nie ma tego wstydu. Tak więc zamykajmy drzwi. Montuję za chwileczkę tutaj gdzieś kamerkę na szybie, jadę się przejechać, bo ale to jest wielkie. Kurczę, blade. No powiem Wam, że czuć tutaj długość tego samochodu nawet bardziej niż w E sześćdziesiąt sześć. Komfortowa limuzyna, powiem Wam. F K ogólnie, jeżeli chodzi o siódemkę, bardzo fajny samochód. Ja uważam, że jeżeli chodzi o siódemki, to jeden z najładniejszych designów, szczególnie w longu, delikatnie jeszcze obniżona. Przepiękny samochód. Oczywiście wszyscy będą się doszukiwać, że B M W E trzydzieści osiem jest najładniejsze i najfajniejsze. Zawsze powtarzam w filmach, ponieważ wszyscy zawsze tak piszą w komentarzach. Więc może niech tak zostanie. Mi podoba się F zero jeden wizualnie, aczkolwiek ja najbardziej lubię sześćdziesiąt sześć i jakoś tak do tej pory nie zmieniam tego zdania, aczkolwiek z tym silnikiem powiem Wam, naprawdę bardzo miło mnie to zaskoczyło. Nie spodziewałem się, że zobaczę kiedyś to na oczy, bo to jest tak jak powiedziałem, że słyszałem, czytałem, nigdy na żywo nie widziałem. Przejażdżka, szybka przejażdżka. Brak paliwa. O, stały temat. Ojejku, jak troszkę zimno na zewnątrz, aczkolwiek teraz znowu fajnie wychodzi słoneczko. trzylitrowa benzyna w takim niby dużym samochodzie. No ktoś by mógł pomyśleć, że proszę pana, to nie jedzie, ale ja zaraz sprawdzę. Bo aż sam jestem ciekaw. Dobrze wiem, że dwieście pięćdziesiąt osiem koni w wolno ssącym silniku pewnie szału nie robi. Pewnie nie będzie zrywało trakcji przy każdym dodaniu gazu, ale do normalnej jazdy powinno w zupełności wystarczyć. Proszę bardzo. Ale to jest komfort. Jezus, jakie to jest wielkie i komfortowe. Ale co, słuchajcie, jest najlepsze jeszcze w tym wszystkim, to tutaj, w tym samochodzie jest automatyczna skrzynia biegów. Uwaga, Z F sześć H P, sześciobiegowa, czyli tutaj jest wszystko jak gdyby po staremu. Oczywiście wrzucam sobie w manual, sprawdzam. Czwórka, piątka, szóstka, siódemki i ósemki nie mam, czyli Z F sześć H P. No powiem Wam, ostatnia, można przyznać, starej generacji, jak gdyby starodawna F K, co jest niespotykane wcale w ogóle. To jest naprawdę ewenement, jeżeli chodzi o B M W serii siedem F. Z tego względu, że tutaj zaistniała całkowicie nowa technologia. Skąd ktoś wziął ten samochód, powiem Wam. Skąd ktoś wziął ten samochód? Jeżeli chodzi o dynamikę, jest po prostu, no taka, wiecie, porównując, o, idealne porównanie. B M W E trzydzieści dziewięć, czekajcie, jeszcze raz dodam sobie gazu. Sport. Może też troszkę przez tą skrzynię. Takie pomiędzy, yy, dwa i pół stare, sto dziewięćdziesiąt trzy konie, sto dziewięćdziesiąt dwa konie, no coś takiego. A może, uwaga, Nie, no nie ma tragedii, słuchajcie, nie ma szału, nie wbija w fotel, nie łamie kręgosłupa, ale kurczę, nie mogę po prostu zrozumieć, skąd oni wzięli ten samochód. Do normalnej jazdy, do normalnej eksploatacji, stara skrzynia, starej generacji można przyznać silnik, jeżeli chodzi o tamte czasy, jeżeli chodzi o te czasy, które jesteśmy teraz, dwa tysiące dwudziesty trzeci już teraz przypominam. Technologia zainstalowana tutaj taka naprawdę podstawowa, wyposażenia nie ma zbyt dużo, czyli też nie ma się co tak za bardzo psuć. Nie ma head-upa, nie ma komfortowych foteli, komfortowe fotele się akurat nie psują, ale wszystko to, co powinno być, jest. Wszystko, co powinno być, jest. Są skórzane fotele, jest klimatyzacja, wspomaganie, automatyczna skrzynia biegów, i-drive oczywiście z pełną obsługą, czyli nawigacja, system nagłośnienia, sprawdzam. Gra. Może nie jakiś Harman Kardon nie najlepszy na świecie gra. Są pamięci w fotelach, są żaluzje, roletki z tyłu, są dociągi w drzwiach, jest szyberdach, jest kolor biała perła, no i ta taka kontrowersyjna tapicerka, ale powiem wam, że z minuty na minutę, kiedy spędzam w tym samochodzie coraz więcej czasu, to coraz bardziej się znowu przyzwyczajam. Ale co najważniejsze, miejsca z tyłu tam. Miejsca z tyłu tam. Poczekajcie, bo stanąłem na stacji znowu po to, żeby sobie zobaczyć, ile jest tam miejsca z tyłu, więc chodźmy jeszcze raz. No po prostu to jest, to jest niesamowite w tych samochodach. Proszę bardzo, ale jaki to jest w ogóle weselny samochód? Jeżeli właśnie, patrzcie, wpadło mi teraz do głowy, jeżeli macie pomysł taki samochód używać na weselach, no to lepszego tematu chyba nie ma. Samochód biały w longu, z fajnym wnętrzem. Na wesela, powiem wam, to takie brązowe wnętrze będzie robiło robotę. Miejsca strasznie dużo. W samochodzie wszystko, co powinno być, nic więcej nie trzeba. Jeżeli będziesz potrzebował do wesela, założysz sobie tutaj monitory na tylne zagłówki, te takie zewnętrzne, które można domontować. Nie będzie się psuło, silnik bezawaryjny, skrzynia bezawaryjna. Silnik w miarę bezawaryjny, oczywiście nie można używać takich słów bezawaryjny, bo się komuś zepsuje i będzie miał do mnie pretensje. Eee, wszystko, co trzeba. Żaluzje, roletki, zasuwasz, tutaj para młodych w środku siedzi. Kurczę, chyba przez przypadek wymyśliłem komuś pomysł na biznes. W środku miasta chłop wypada na środku stacji, gada sam do siebie. Gada do białego B M W. Rozumiecie, co inni ludzie muszą myśleć? Nie wiem. Jedziemy dalej. O panie, same superlatywy, a są jakieś negatywy w tym samochodzie? No pewno, że są. Ten samochód miał malowany przedni zderzak, który od razu widziałem. Malowany też coś chyba miał, yy, bo te kolory, szczególnie ta biała perła, gdzieś w niektórych miejscach się różni. E, czy to jakoś bardzo widać na żywo? Nie. E, no minusem oczywiście jest pewnie to, ktoś by chciał powiedzieć, że siódemka bez wyposażenia, więc tutaj jest takie, wiecie, na dwoje babka wróżyła, plus i minus. Jeden woli, żeby mu się nie psuło, bo naprawdę to jest taka siódemka, która... To jest taka siódemka, którą szuka ktoś, kto by chciał mieć taki samochód, a nie chciałby dokładać. Boi się kupić siódemki z tego względu, że będzie drogo, to tutaj jak kupi, to to chyba nie będzie drogo.
Normalne, zwykłe zawieszenie, chociaż w longu tam z tyłu powinno być niwo. Raczej jest, ale niwo się nie psuje, to jest to takie na kompresor, zawieszenie na poduszkach, to jeździ i jeździ. Wiecznie to się nie psuje. Minusów jeszcze co? No nie wiem, no możemy się tutaj spierać o zasięg pięćdziesiąt kilometrów. No, oczywiście jak zawsze. Możemy się spierać o kolorystykę tego wnętrza, ale uwierzcie mi, że z minuty na minutę my się coraz bardziej tutaj zaczynamy porozumiewać ze sobą. Ty, ale z tymi weselami w ogóle jak mi wpadł pomysł do głowy, to idealny samochód. Ale <laughs> skąd ja mam te pomysły? I teraz słuchajcie, wyjechałem tym samochodem i jakoś muszę wrócić, tylko nie wiem gdzie. Czy ja już się zgubiłem? Nie, no jakoś muszę wrócić.
A few moments later.
Muszę wam coś pokazać, bo jednak się troszkę pomyliłem. Jak tutaj damy Sport Plus, czyli ustawimy sobie tutaj wszystko Sport Plus, to powiem wam, że ten samochód naprawdę zaczął jechać. Teraz jeździ bardzo porównywalnie do trzylitrowej benzyny dwieście trzydzieści jeden koni i chyba tutaj na tym zostaniemy. Tak chodzi, jeżeli ktoś by chciał pytać, jak trzylitrówka W trzydzieści dziewięć, a nawet bym powiedział, że chodzi dużo lepiej od trzylitrówki benzynowej dwieście trzydzieści jeden koni w E sześćdziesiąt pięć. Tam jest troszeczkę zamuła dosyć duża. Tutaj, jeżeli zmienimy te tryby pracy skrzyni biegów i ustawimy tryb Sport Plus, jest naprawdę ok. Za chwileczkę Wam spróbuję pokazać na, na liczniku. I co najlepsze, że jeżeli mamy tryb Sport Plus, to mamy aktywne zawieszenie. Czyli jednak coś tutaj gdzieś jest, ale na przykład nie ma grzanych foteli. To jest niesamowite. Wentylowanych to już w ogóle nie mówię, ale nie ma grzanych foteli. Słuchajcie, nawet można kołem przymielić. O kurczę. Proszę bardzo, jak kontrola... Ty, normalnie jak to mieli kołem. No kurczę, no powiem Wam, teraz po zmianach na tych wszystkich Sport Plusach jestem bardzo mile zaskoczony. A spalanie? Podobno komputer pokazuje tutaj średnią z tysiąca dwustu kilometrów jedenaście przecinek dwa litra. To chyba też nie jest jakoś najgorzej. Ale jeszcze szybko chodźcie, bo mamy porównanie na żywo. Tak wygląda F K, a tak wygląda E sześćdziesiąt pięć, czyli między tymi samochodami naprawdę jest duża różnica i one nie mają ze sobą nic wspólnego. Słuchajcie, już przyzwyczaiłem się do tego wnętrza, do tego koloru. Na początku to było jakieś takie wow, bo nigdy nie widziałem, ale teraz pasuje do tych dekorów drewnianych, pasuje do tego białego samochodu i teraz, słuchajcie, już wygląda dobrze. Z samochodem naprawdę trzeba spędzić kilka minut, kilka chwil, trzeba się przyzwyczaić, żeby to zrozumieć. Na pierwszy rzut oka było tak ojejku, a teraz już? No już jest ciekawie. Tak więc dojechaliśmy już do końca naszej wycieczki z B M W Serii siedem, białym B M W F zero dwa w longu. I teraz napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co sądzicie w ogóle o tym samochodzie, co sądzicie o tym samochodzie z tym silnikiem. Czy kiedykolwiek miałeś do czynienia z takim samochodem, czy kiedykolwiek widziałeś ten silnik w B M W Serii siedem. Ja uważam, że to bardzo ciekawy wybór. Jeżeli oczywiście będziesz chciał sobie przyjechać ten samochód, to do Chorzowa, do autokomisu Bartex. Oglądaj sobie, samochód stoi, jest przygotowany dla klientów, można się przejechać, można podotykać, można powsiadać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda na żywo, bo to bardzo ciekawa oferta. Tak jak powiedziałem, w miarę świeża siódemka, Bez udziwnień, z podstawowym, całkiem niezłym wyposażeniem, z tym nie do wiary silnikiem, w wersji long, z fajnymi kołami, z bardzo ładnymi kołami, biała, którą możesz wykorzystać do biznesu, który właśnie przed chwilą przez przypadek wymyśliłem, z kontrowersyjnym, aczkolwiek po chwili fajnym wnętrzem. I teraz sobie musisz sam odpowiedzieć na pytanie, czy taki samochód Cię interesuje, czy taki samochód całkowicie odpada. Ale jeżeli spodobała Ci się ta siódemka, a chciałbyś w następnym odcinku oglądać też coś ciekawego, no to proszę bardzo, Mercedes okularnik E-klasa, taka w bardzo fajnej wersji, bardzo mocno obniżona, samochód prosto z Japonii, dziewięćdziesiąty siódmy rok, cztery dwa pojemność, dwieście siedemdziesiąt sześć koni mocy i co najlepsze, samochód w ogóle nie jest zgnity. I na sam koniec, jeżeli Wam się spodoba i będziecie chcieli zobaczyć bardzo ciekawy samochód, B M W E trzydzieści dziewięć w oryginalnym M-pakiecie, dwu i pół litrowa benzyna M pięćdziesiąt cztery pod maską i chodźcie, zobaczymy wnętrze. No uważam, że jedno z najładniejszych. Aha, bo bym zapomniał, jeszcze takie coś tutaj stoi. Ale znowu reklamujesz Mercedesa i inne B M W i ani słowa o Audi, więc nie zapomniałem o widzach, którzy lubią Audi. I tutaj obok mnie Audi sto z silnikiem dwa, dwa benzyna, pięciocylindrowy, sto trzydzieści sześć koni, ale zaczęło wiać. Yy, oczywiście możemy go nagrać i co najlepsze, Audi A sześć C pięć w wersji S sześć z motorem cztery dwa, tutaj właśnie pod maską. Pewnie chcecie zobaczyć. Musicie mi uwierzyć. Jeżeli będziecie chcieli, oczywiście w następnym odcinku mogę nagrać cały film z tym samochodem. Ale jeżeli chciałbyś zobaczyć coś wcześniej, coś szybciej, to oczywiście wpadaj na mojego Instagrama leszkomototv albo na mojego TikToka, bo te samochody, słuchajcie, już tam są. A więc jeżeli Ci się podobało, to B M W Serii siedem oczywiście łapeczka w górę i subskrypcja. Jeżeli chciałbyś zobaczyć tego Mercedesa i tamto B M W E trzydzieści dziewięć w M-pakiecie, koniecznie napisz mi to w komentarzu. Ja się z Wami żegnam, a jeżeli chcecie zobaczyć tą B M W, oczywiście w opisie będzie adres komisu, gdzie ona właśnie się znajduje i gdzie można tym samochodem się na żywo przejechać. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.